Ok, po szybkim przeskoczeniu, co my tu mamy? To Yabot, czyli Yet Another Build Order Tester. E, I jest to mapa, którą możecie sobie normalnie znaleźć na Battle kropka necie. Jeśli od- stworzycie nową grę, wpiszcie Yabot, Y A B O T e, i wyskoczy wam taka bardzo fajna mapka. Ja tutaj gram zergiem, więc, więc jak na razie widać tutaj same zergowskie otwarcia. I chcecie uczyć się build orderów? Nic prostszego. Chcecie, chcecie nauczyć się jakiegokolwiek build ordera? Oczywiście tu jest tylko kilka, możecie ściągnąć sobie, e, ściągnąć sobie openingi, możecie ściągać sobie różne jakieś kody, dzięki którym będzie tutaj więcej, więcej, więcej tych otwarć. Rozpoczniemy od czegoś pierdołowatego, czyli Baneling Rush. Startujemy sobie tutaj grę, oczywiście mapa musi zostać zrestartowana. E, Ja będę posiadał dosyć dużą ilość minerałów, ponieważ chcę wam po prostu pokazać, jak to wygląda. Co mamy tutaj? Nasze główne, główny build order. Wszystkie te cyferki oznaczają liczbę supply'ów, którą musimy mieć, żeby, żeby wybudować konkretną jednostkę. Wyś-, wyślemy sobie tutaj te drony do minerałów, zbudujemy pierwszego z tych, e, z tych dronów. I, I od razu widać tutaj pierwsze dronki się budują. Będę miał trochę dosyć dużą ilość minerałów, bo chcę wam powoli, powoli skutecznie pokazać, jak to wszystko wygląda. Budujemy kolejne drony. <coughs> Pierwszy punkt mówi nam, Pierwszy punkt mówi nam Overlorda przy dziewięciu, więc budujemy dziewięć. Mamy w tym momencie dziewięć, no i co robimy? Czekamy, aż będziemy mieli sto minerałów, żeby wybudować Overlorda. To jest bardzo wszystko bardzo proste. Ten build jest to taki, można powiedzieć, Baneling Rush. No i czekamy, czekamy, czekamy. sto minerałów. Jest. I już. Pierwszy, pierwszy, pierwszy punkt został o-, odznaczony. Co musimy robić dalej? Budować, budować spawning poola przy limicie czternaście. Jak na razie jesteśmy w stanie zbudować jedynie drony, więc co robimy? To budujemy jedynie drony, podczas gdy mój komputer oczywiście przycina. Jak głupi, nie zawieś się komputerze albo cię zabije. E, nie będę tutaj wysyłał oczywiście, to może nawet wyślę tutaj te overlordy gdzieś. W każdym razie budujemy k-, drony, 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 drony. Mamy już trzynaście. Mamy także tutaj taki, taki fajny czas, który, e, który nam pokazuje, kiedy, kiedy zbudowaliśmy cokolwiek. Ok, mamy czternaście dronów. Co nam mówi nasz build order? Należy w tym momencie zbudować, należy w tym momencie zbudować spawning pool. No okej, no to czekamy. Dlaczego komputer się zawiesza? Ła. Oj, nie za dobrze to wygląda. W każdym razie budujemy spawning poola. Mamy wybudowanego spawning poola. Wszystko bardzo fajnie. Budujemy... Nie, przepraszam bardzo. Jest, e, anuluję. Budujemy ekstraktor trzynastym dronem, czyli mamy już trzynaście, ponieważ sobie wybudowaliśmy, e, wybudowaliśmy sobie spawning poola, więc spadło nam to. Ok, mamy już, mamy już ekstraktor. Co robimy? Budujemy, budujemy, budujemy drony. Mamy czternaście dronów. Mamy mieć przy piętnastu dronach, mamy wybudować Overlorda. Ok, więc czekamy na te, na te piętnaście dronów. O, mamy już piętnaście dronów. E, oczywiście nie mamy ich jeszcze wybudowanych, ale następna larwa posłuży nam e, wybudowaniu Overlorda. E, w build orderze nie jest napisane, że mamy wysłać drony do ekstraktora, no ale to się rozumie samo przez się, ponieważ no skoro wybudowaliśmy ekstraktor, no to wyślijmy tam te drony. Ok.
Mamy już, mamy już Overlorda, który się buduje. Przy piętnastu mamy także wybudować Queena, więc wybudowujemy Queena. Kolejny punkt został odznaczony. Przy siedemnastu mamy wybudować Zerglingi. Wybudowujemy Zerglingi. Ja sobie tutaj rally pointa ustawię. Przy osiemnastu, e, przy dziewiętnastu także mamy wybudować Zerglingi, więc co robimy? Wybudowujemy Zerglingi. Przy dwudziestu mamy wymyśleć Metabolic Boost. Co robimy? Czekamy, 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 czekamy. Wymyślamy. Wymyślamy Metabolic Boost. Co robimy? Budujemy jeszcze większą ilość zerglingów. Przy dwudziestu dwóch, przy dwudziestu dwóch i cały czas budujemy zerglingi, cały czas budujemy zerglingi. Mamy już Queena, oczywiście używamy ty, jej, jej zdolności, ponieważ dlaczego by nie. Co robimy? Przy dwudziestu dwóch budujemy Baneling Nest, Baneling Nest, B. I to wszystko. I to jest nasz cały build order. W tym momencie oczywiście możemy E, możemy i raczej musimy budować większą ilość zerglingów, cały czas budujemy zerglingi, za chwilę wybudujemy Overlorda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Za chwilę zaczniemy morfowanie banelingów, ale co mamy? To bardzo, bardzo, bardzo prosty, e, bardzo proste otwarcie, które także możemy modyfikować. Na przykład możemy wybudować, e, możemy wybudować najpierw ekstraktor, a dopiero później spawning pool, żeby mieć szybszy, żeby mieć szybszy speed do lingów. Możemy wybudować e, na przykład jednego drona więcej, możemy wybudować na przykład Overlorda, ponieważ jestem zablokowany jak, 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 jak głupek. E, W każdym razie Baneling Nest się wybudował, mamy już sto, mamy sto gazu, więc na przykład wybudowujemy, wybudowujemy pierwsze banelingi. No i teraz w zależności od tego, ile ich chcemy, na przykład wybudowujemy cztery, albo wybudowujemy trzy, albo wybudowujemy ich sześć i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Następna sprawa, załóżmy sobie, że, że sobie działamy. E, możemy teraz wybudować zerglingi, ale załóżmy, że wyślemy je na atak. Wy, wyślemy je wszystkie na atak. Co robimy? Mamy dosyć dużą ilość minerałów. Dlaczego by nie wybudować ekspansji? Skoro gdzieś tam Day nine powiedział, czy, czy Husky, czy ktokolwiek powiedział, kiedy atakujesz, dobrze jest wybudować ekspansję, ponieważ wywierasz presję na swojego przeciwnika. Okej, no to budujemy ekspansję, kolejna część naszego build orderu. Nawet tutaj możemy sobie zapisać. Mm, I na przykład po pięciu minutach zatrzymujemy grę i myślimy, czy po dziesięciu minutach, jest taka opcja w Jabocie, żeby po dziesięciu minutach zatrzymać grę i mm, która nam wtedy wypisze na przykład, ile mamy wojska, ile mamy dronów, ile mamy tego, ile mamy tamtego i wtedy można sobie porównać, sprawdzić, czy na przykład mieliśmy więcej wojska, czy byliśmy na przykład y, o wiele silniejsi, czy o, czy o wiele mniej silniejsi i tak dalej, i tak dalej. Więc testowanie build orderów tak naprawdę jest bardzo proste. Reasumując, build order, początek strategii, pierwsze kroki twojej gry. Nie ma doskonałego build ordera, dobry build order powinien być szybki, powinien być wydajny, nie powinien mieć zbędnych elementów, które by spowalniały dojście do celu, który może być cokolwiek. Mogą być banelingi, mogą być banshee, mogą być czołgi, mogą być heliony, mogą, może być harass, może być drop to, to, do torem, może być szybka ekspansja, może być cokolwiek. Nie bójcie się, nie bójcie się modyfikować swoich build orderów, nie bójcie się eksperymentować, no bo To jest, to jest wszystko, to jest wszystko dla Was. Możecie bardzo, w bardzo prosty sposób modyfikować build ordery. Jabot, bardzo prosty, bardzo prosta mapa, dzięki której jesteście w stanie testować właśnie build ordery, zobaczyć, czy Wam coś wychodzi, zobaczyć, czy Wam coś nie wychodzi, zobaczyć, w jaki sposób jesteście w stanie poprawić, wejść w coś szybciej, wejść w coś wolniej, zobaczyć, czy na przykład zbudowanie jednej rzeczy takiej, jednej innej rzeczy takiej spowoduje, że będziecie bardziej wydajni w tym, co robicie. I to w zasadzie wszystko. Nie ma w zasadzie mm, już nic do powiedzenia na ten temat. W następnym tutorialu, jeśli oczywiście, jeśli, jeśli powiecie mi, że ten tutorial nie był, nie był tragiczny, no to myślę, że będę robił następne. Myślę, że następnymi będzie, będą timing pushe, ważność, yy, nie ważność tylko, Jezus Maria, yy, waga upgrade'ów, dlaczego są one ważne w atakowaniu przeciwnika. No a także kilka innych, kilka innych tutoriali. Myślę, że tutaj dosyć dużo, dosyć dużo rzeczy się znajdzie. I dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnej grze.